Dzień dobry wszystkim! W dzisiejszym vlogasku witam Was tylko ja. Bo Witolda nie ma, bo pojechał na konferencję i dzisiaj wieczorem wraca. A chcę pójść do Lidla, dlatego jestem w kurtce i swetrze, jest mi już strasznie gorąco, dlatego się spieszę. Chcę iść do Lidla, bo brakuje mi kilku produktów na obiad, takich po prostu do lodówki. No i chcę kupić dynię, bo chcę dzisiaj chcę dzisiaj przygotować mieszkanie na Halloween i pewnie ten filmik, to znaczy ten fragment będzie połączony właśnie z Halloween, kiedy będziemy się szykować, przebierać, malować, no bo w sumie Halloween już niedługo. No i co? Idę do Lidla. Wróciłam już i jak słyszeliście przedtem jakieś szumy, szmery, no to pralka chodziła. I co teraz w ogóle widzę w kamerze? Ja jestem strasznie blada. Albo tu tak się wydaje tylko. Przez ostatnie dni była taka piękna pogoda, że codziennie siedziałam na balkonie i się opalałam, a efektów nie ma żadnych. No i jak tak teraz zaczęłam to wszystko wykładać, to jakoś mało tego wszystkiego jest. Nie wiem, czy coś... Muszę chyba coś jeszcze dokupić. W Tedim są bardzo tanie pierdółki. No a te rzeczy to większość widzieliście. Pająk? Chyba tak. A może nie? Nie wiem. Chyba był już pokazywany kod jest nowy. No i dynie są nowe. No i nie wiem, gdzie to poukładać. Zaraz będę coś wymyślać. Pierwsze co, już mam pomysł. To wymyśliłam sobie, że tą girlandę z pająków. Super. Powieszę sobie tutaj na górze. No, chyba fajnie będzie to wyglądało. W ogóle na początku rozczarowałam się, bo zobaczyłam, że to jest papierowe. Myślę o porażka, bo będą takie pojedyncze pająki na sznurku. Bo myślałam, że to jest z filcu. No ale w sumie to spoko to wygląda. Tylko nie wiem, na czym to przyczepić. Albo przykleję zwykłą taśmą, albo mam takie haczyki. I to się przykleja na takich plasterkach. Tylko boję się, że to później się nie odklei od ściany. A, mam jeszcze watę chyba, która ma robić zapajęczynę.
Taki wow. To chyba też wykorzystam. No i ostatecznie tak to wygląda. Tak to mi się w sumie podoba. Spoko. Szkoda, że nie ma więcej tej pajęczyny. A no i odbija się tam taśma, bo tak trochę niechlujnie to poprzyklejałam. Bo na początku użyłam jednego plasterka, myślałam, że się będzie trzymało, odeszłam, nie trzymało się i skończyło się na 3, 4. No, jeszcze zobaczyłam, że są takie plastikowe pająki, to położyłam je. Tutaj dałam ten nagrobek i na niego położyłam pająk. Tak nie wiedziałam za bardzo, gdzie dać. No i fajne to jest, bo oczy mu się świecą. A koło telewizora zrobiłam taki kącik, podoba mi się, chociaż wygląda trochę creepy, bo jest nasze zdjęcie. Ale fajne. Położyłam tutaj. Aha, to jest czaszka kota. Tak jakby co Witek mi kiedyś znalazł. Tutaj są myszki. Do wazonu włożyłam te róże i nietoperze, bo nie wiedziałam, co z tym zrobić. Dałam te łańcuchy. No i ten malutki nagrobek. Ostatecznie tak to wszystko się prezentuje. Zostały mi jeszcze znicze, ale nie wiem, czy ich użyję, czy to nie będzie przesada. I jeszcze taka trupia czacha, coś takiego, taki strach, który przyczepiamy na drzwi, ale to przyczepimy dopiero na Halloween, żeby ludzie się nie bali. A następna część będzie z Halloween. Zobaczycie, jak wyglądamy. I chyba zrobię też osobny filmik z tego, jak nas robię, jak nas charakteryzuję. Dzień dobry wszystkim! Witamy! Dzisiaj jest Halloween i za chwilę będziemy się do niego przygotowywać. To znaczy będziemy robić jakieś przekąski, coś do chrupania. Mieliśmy się przebierać i malować, ale nam się nie chce. Mieliśmy też iść na imprezę, ale nam się nie chce, bo jutro rano trzeba wstawać, bo jedziemy do domu na Wszystkich Świętych. No i co? A, jeszcze planowaliśmy iść dzisiaj na cmentarz Rakowicki, bo w sumie ja chciałam zobaczyć, bo byłam kiedyś jako dziecko na wycieczce szkolnej, a teraz już dawno nie. No i chcieliśmy zapalić kilka zniczy na grobach, ale jest już późno, to znaczy późno, jest po 15, a vlog mi się renderuje i muszę czekać na to, aż się skończy, żeby go wrzucić.
Zrobimy to, jak przyjedziemy. W ogóle to cześć.
W sensie zrobimy to, czyli pójdziemy na ten cmentarz.
Dokładnie.
A i Witek już wrócił z konferencji, jest tutaj, robi animację, kończy robić. I za chwilę będzie mi pomagał. Pokażę Wam przepis na fajne przekąski. Fajne i szybkie i co będziemy do tego potrzebować. A będą to takie, jak to nazwać? Koperty z ciasta francuskiego. No i będzie potrzebne ciasto francuskie.
Papryki, ja mam 3. Jajko do nasmarowania tych kopert, tego ciasta. Salami, ser żółty i pieczarki. Ile pieczarek? Nie wiem, ja to robię zawsze na oko, biorę tyle, ile uważam. Ser też. Zobaczycie, jak będę to robić. I sami możecie ocenić, ile jest Wam potrzebne. Jak możecie zauważyć, przygotowałam sobie już potrzebne mi produkty. Starłam ser, w sumie Witek w większości starł ten ser. Pokroiłam salami, pokroiłam paprykę, pieczarki i teraz będę podsmażać paprykę razem z pieczarkami. Jak możecie zauważyć, rozwinęłam sobie ciasto francuskie i teraz będę wycinać z tego coś, co będzie przypominało kwadraty. Czyli tutaj przycinam na pół i staram się później na kwadraty. A z drugiego zrobię tak, że przetnę po prostu tu na 3 i takie malutkie kwadraciki. Jak już mam gotowe kwadraty, to na to kładę sobie najpierw plasterki salami. Nie wiem, po ilu ja będę kłaść. Po 2, 3, po 3, ale nie na wszystkie mi starczy, więc część będzie wegetariańska. Teraz na salami sypię troszeczkę startego sera. Myślę, że tyle wystarczy. I później na wierzch też posypiemy serem. I teraz na to kładziemy ten nasz farsz, to znaczy usmażone pieczarki i paprykę. Jak już sobie nałożycie wszystkie składniki na ciasto francuskie, to zwincie to tak, to znaczy złóżcie, ja to tak składam przynajmniej, w taką kopertę, czyli te rogi do siebie, te rogi do siebie, no i sklejam. Jak już mam to posklejane, nie zwracajcie uwagi na to, jak to wygląda. Wygląda okropnie, nie potrafię tego sklejać. No ciasto miałam trochę za ciepłe, farsz za ciepły i to się nie chce trzymać, ale nieważne, bo to i tak będzie pyszne. I teraz smaruję to jajkiem, żeby było żółciutkie, ładne. I później będę posypywać serem żółtym. I posypujemy serem.
A teraz wkładam to do piekarnika nagrzanego na 200 stopni na nie wiem ile minut, 15, aż się zarumienią. Idealnym dodatkiem do tych kopert z ciasta francuskiego będzie sos czosnkowy. I właśnie ja będę go teraz robić. Biorę jogurt naturalny, dwa ząbki czosnku, trochę majonezu, nie wiem, tak dwie łyżeczki i sól i pieprz. I to tyle. Wszystko gotowe! Patrzcie. To znaczy w sumie co, nie ma za dużo co pokazywać. Tam są koperty. Tam, tam, tam. I wyszły, są naprawdę okej i naprawdę spoko wyglądają. Mimo wszystko. Tutaj sos, tu, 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 tu. Tutaj pomidory z mozzarellą, chipsy i słodycze dla dzieci, które tutaj nie chodzą. Dlaczego ich jeszcze nie ma?
Chodzą. Były, ale nie przyszły tutaj.
No, a kieliszki są nie na wino, ale na napój. Kupiłeś sok porzeczkowy? Kupiłeś.
Kupiłem.
Właśnie, na sok porzeczkowy i jakiś inny dziwny z granatu i taki, który wygląda trochę jak krew. Zaraz sobie nalejemy. I za chwilkę siadamy i powiemy wam, co sądzimy o Halloween i co sądzimy o Wszystkich Świętych. Napijmy się. Ale to nie jest Halloween. Znaczy, my nie obchodzimy Halloween, nie?
Obchodzimy.
Jak to?
Tak to.
Ale w Polsce nie obchodzi się Halloween, w Polsce jest Wszystkich Świętych.
No, jest jutro, a dzisiaj jest Halloween.
A, no w sumie racja.
No i takie jest moje zdanie.
Dobra, Witek, co sądzisz o Halloween? Czy powinno być coś takiego? Czy to powinno być obchodzone? Czy to jest okej? Czy to jest okej w stosunku do Wszystkich Świętych? Bo w Polsce przecież mamy Wszystkich Świętych, więc to powinniśmy obchodzić, a nie jakieś zachodnie amerykańskie Halloween.
Tak, ale jak już powiedziałem, Halloween obchodzi się dzień przed Wszystkimi Świętymi, więc moim zdaniem, jeżeli te święta nie kolidują ze sobą, nie musisz wybierać, czy pójść na groby, czy chodzić po domach i zbierać cukierki. To dlaczego nie obchodzić tego i tego, skoro i to, i to chcesz obchodzić, bo ci się, no powiedzmy, podoba, chociaż nie wiem, jak Wszystkich Świętych może się podobać w sensie.
Szczerze?
Więc to też jest smutne.
Szczerze, nawet jakby to było w jeden dzień, to ja bym to mogła obchodzić. Ja mam podobne zdanie jak Witek. No tak. Halloween jest super, dlaczego dzieci mają się nie przebierać? Nawet jak się jest katolikami, nie uważam, żeby to było coś złego. Czy za jakiegoś ducha, potwora, cokolwiek. Mogą się przebierać równie dobrze za wróżki, księżniczki, za co chcą. Ale nawet te straszne stwory, co to jest? Nie wiem, co w tym złego.
Tak samo uważam, zwłaszcza, że nie wiem, czy pamiętasz, ale było ostatnio, chyba rok temu nawet, takie Coś, że na siłę próbowali wprowadzić coś zamiast Halloween, w sensie z taką spolszczoną nazwą, gdzie też się przebierali, tylko
Tak, pamiętam, że coś o tym było. Ale nie mogę sobie przypomnieć, ale faktycznie chcieli to wprowadzić.
jak to się nazywało?
Nie wiem, o nie mogę sobie przypomnieć.
Nie, też nie mogę, ale na pewno chcieli coś takiego zrobić.
No.
Dla mnie jest już takie, nie wiem, na siłę strasznie. Dlaczego nie możemy tego nazwać Halloween?
Mhm. Bo właśnie ludzie myślą, że no jest to Wszystkich Świętych i tylko to powinniśmy obchodzić.
Tak.
A my obchodzimy i jedno, i drugie.
Nie ma problemu.
31, bo jest 31 czy 30?
Dzisiaj jest chyba 30. Nie wiem.
Pierwszy.
Nie mam pojęcia.
Ostatni dzień <laughs> października. Obchodzimy Halloween, bawimy się. No dzisiaj się nie przebieraliśmy, dlatego że nam się strasznie nie chciało, ale w tamtym roku się przebieraliśmy. Kiedyś jeszcze jak ja nie studiowałam, chodziliśmy u nas po... No to ludzie byli bardzo zdziwieni, bo to są nieduże miejscowości i wioski.
No.
No a pierwszego jedziemy na groby i modlimy się za naszych najbliższych zmarłych i nie tylko. Palimy znicze i to też jest właśnie takie okazywanie szacunku. Nie wiem, no ale nie widzę nic złego w obchodzeniu i jednego, i drugiego.
Wypowiedzmy się po prostu na temat Halloween.
Mhm.
Dla mnie jest to bardzo ciekawe święto, fajny sposób spędzania czasu, zwłaszcza z dzieciakami, jak ktoś ma, może pójść z nimi i przebrać się sam, jeżeli tylko chce, i zbierać z nimi słodycze.
Mhm. Ale nawet jak się nie jest dzieckiem, to przecież można...
Jak się nie...
<laughs> O, to jeszcze lepiej można ze znajomymi robić imprezy.
Imprezy tematyczne na Halloween, temat zombie przewodni albo piraci z Karaibów.
O.
Już masz jakieś przebranie, jest ciekawie.
No.
Zresztą nie oszukujmy się, co, nie robiliśmy tego jako małe dzieci na Andrzejki?
Ale jest...
Co roku się każdy przebierał.
No.
Więc dlaczego nie możemy też to robić na Halloween? Jaka jest różnica? Bo ja jej nie widzę. No, więc takie jest moje zdanie.
Ludzie mówią, wiesz, że to jest satanistyczne i wpływ głupiego Zachodu. Dlaczego my mamy być jak Zachód?
Właśnie, mi się wydaje bardziej, że to jest to tłumaczenie, że to jest wpływ złego i tak dalej, i tak dalej. To jest taka przykrywka do tego, że ma się pretensje, że chcemy odgapić coś od zachodu i chcemy przyjąć jakiś tam ich mały pierwiastek.
Mhm.
No a dla mnie to jest W porządku. Dlaczego mamy nie korzystać? Skoro jest ciekawe. Oni nam zabrali Wiedźmina.
Też tak uważam. Albo o, słyszeliśmy, że jeżeli obchodzimy Halloween, to to jest brak szacunku, brak poszanowania dla wszystkich świętych.
Tak, dla święta wszystkich świętych, ale nie rozumiem, co ma jedno do drugiego. Co ma to wspólnego ze sobą, bo
Ja też nie? To są mimo wszystko różne dni, święta, uroczystości, nie wiem, jak nazwać Halloween.
kompletnie nie widzę powiązania. No, zacznijmy od tego, że dla mnie to są dwa różne dni.
Mhm.
Nie są w ten sam dzień, nie jest to o tej samej porze, więc kompletnie nie rozumiem, dlaczego nie można tego obchodzić.
Wydaje mi się, że mimo wszystko Polacy lubią być tacy smutni i nostalgiczni.
Zwłaszcza jak jest jesień i pojawia się depresja jesienna.
Tak. <laughs> Tak. I to wszystkich świętych u nas się kojarzy właśnie z takimi przemyśleniami, nostalgią, z takim smutniejszym czasem, że trzeba być takim stonowanym i nie wypada dzień przed imprezować.
Tak, że musisz być smutny. No. No, chyba tak.
Chyba to o to chodzi też. Nie wiem.
Jednak pokolenie się zmienia i myślę, że to też się zmieni.
Tak. My się cieszymy, że w sklepach jest coraz więcej dekoracji halloweenowych, że no w jakich w Auchan, w Pepco, nawet w Biedronce coś było, o w Teddym.
No. Uwielbiam. Teddy. Teddy, Teddy, Teddy. Tam jest Teddy.
Teddy. W sumie, o, my się cieszymy, że teraz jesteśmy w większym mieście, jakim jest Kraków i jakbyśmy chcieli, to możemy wyjść na imprezę halloweenową i się bawić.
Tak, można wszystko robić. Można się przebrać i jak ktoś będzie się na ciebie dziwnie patrzył, to nawet tak, nawet nie zwrócisz na to uwagę, zwłaszcza, że jak jedziesz z autobusem i jest ubrana połowa tak samo jak ty, no to czego masz się krępować?
To ty patrz dziwnie na niego. Tak.
A tak jak u nas?
No bo właśnie, ty widziałeś dzieci, które...
Tak, no wyszedłem przed chwilą tylko do Żabki po chipsy, znaczy po warzywa. I już widziałem dzieci, które były przebrane i nie, że szły na zabawę, tylko miały te pojemniki na cukierki. Czyli chodzą. Jest to jakoś kultywowane i mówiły po polsku, więc na pewno nie są z zachodu.
Podsumowując, i Halloween, i Święto Wszystkich Świętych jest ok. I my obchodzimy i jedno, i drugie. A teraz Witek pokaże Wam szkieletorka, którego mamy na jednych drzwiach i co to jest upiór potwora jakiegoś, coś takiego, które jest na drugich drzwiach. I za chwilę będziemy sobie oglądać filmy Tima Burtona i jeść. I żegnamy się z Wami.
Zgadzam się.
Bye!
Yo. Trzymajcie się.